Witam wszystkich z kręgielni Miraz we Wrocławiu. Rozpoczynamy pojedynek finałowy, jedna gra Unibet Polish Masters dwa tysiące osiem pomiędzy oglądanym Karolem Kwiatkowskim, który pokonał w półfinale Tonia Antuszewicza dwieście czterdzieści pięć do dwustu trzynastu, a przeciwnikiem Karola będzie Jacek Dudko. Rozpoczyna Karol pierwszy frame, ale duża pomyłka, pozostał split, taka wycinka. Kula zbiła tylko sześć kręgli. Zawodnicy spotkali się na, kręgiel, na kręgielni Miraz w takim spotkaniu, można powiedzieć, świąteczno-noworocznym turnieju bowlingowo-pokerowym. W sobotę wieczorem, w sobotnią noc zawody pokerowe, natomiast niedziela to już rywalizacja na torach bowlingowych. Najlepsza dwudziestka graczy w Polsce została zaproszona tutaj przez organizatora Unibet, firmę oraz portal bowlingowy, gdzie mogą Państwo zasięgnąć wszystkich informacji o bowlingu poland bowling kropka e u. Niestety od otwartego pierwszego frame'a rozpoczął grę Karol Kwiatkowski. Teraz popatrzmy, jak poradzi sobie z pierwszym frame'em Jacek Dudko. Jacek Dudko do tego finału awansował z pierwszego miejsca ze step laddera do step laddera, natomiast tutaj widzimy, rozpoczął od lewego strajka, tak zwany Brooklyn. Kula skręciła, trafiła nie tak jak trzeba u graczy praworęcznych pomiędzy kręgiel numer jeden a kręgiel numer trzy, tylko z lewej strony pomiędzy jedynkę i dwójkę, ale rozpoczyna Jacek od strajka. Dwudziestka graczy przyjechała, skorzystała z zaproszenia, nie było żadnych eliminacji do tego turnieju. Skorzystała z zaproszenia Unibetu i Poland Bowling, a wśród nich nasza gwiazda, jeżeli chodzi oczywiście o bowling, no ale gwiazda, jeżeli chodzi o Formułę jeden, Robert Kubica, wielki pasjonat gry w bowling, mówi, że w każdym czasie, jeżeli ma tylko wolny czas, to oczywiście od razu biegnie na kręgielnię i gra, trenuje i można powiedzieć, że Robert naprawdę zagrał tutaj całkiem dobre gry, jeżeli chodzi o cały turniej, skończył go na dziewiątym miejscu na dwudziestu graczy. Natomiast oczywiście Robert nie jest takim w cudzysłowie zawodowym graczem jak tych tutaj, których oglądamy. Natomiast każdą wolną chwilę poświęca grze w bowling. Drugi frame, także niezbyt dobry rzut w wykonaniu Jacka. Pozostały trzy kręgle i proszę, wyciąga tylko jednego. Pierwszy strike w drugim frame'ie siedem jeden i po dwóch frame'ach dwadzieścia sześć punktów w wykonaniu Jacka Dudki.
Popatrzmy, jak w drugim frame'ie poradzi sobie Karol Kwiatkowski. Przypomnę, pierwszy frame to dość trudny split. I teraz już jest kula w kieszeni, ale po raz kolejny pozostałby split, miał troszkę szczęścia. Karol bardzo długo, widzieliśmy, został kręgiel numer cztery i dziesięć, natomiast dziesiątka w jakiś niewiarygodny sposób spadła. Tam prawdopodobnie któryś z kręgli toczył się po pindeku i strącił tą dziesiątkę. Oprócz tego, co oglądamy, zawodnicy uczestniczyli w turnieju pokerowym, dwudziestka graczy plus kilku zaproszonych gości przez Unibet, wśród nich Michał Wiśniewski z żoną, wielki pasjonat gry w pokera. I teraz pewny spare w wykonaniu Karola, dziewięć spare po dwóch frame'ach i popatrzmy, czy Karol poradzi sobie na tym torze, gdzie przed chwilą nie udało się, wrzucił splita. Teraz na tym torze, gdzie pierwszy był nieudany rzut, Karol jest w tym momencie po sperze. To gra finałowa o tytuł Unibet Polish Masters. I jest, jest strike, przelatujący headpin po pindeku, bardzo późno zbija dziesiątkę, ale udało się, udało się rzucić strajka i w tym momencie dwadzieścia siedem punktów w drugim frame'ie. To wynik Karola. Popatrzmy, co uda się rzucić Jackowi. Jest w tym momencie po otwartym frame'ie, ma dwadzieścia sześć punktów. No i niestety, niestety nie ma strajka. Pozostała do dobicia dziesiątka. Kręgiel numer dziesięć, ostatni kręgiel z prawej strony na pindeku. Teraz widzimy po przekątnej. Jacek po lewej stronie toru. Rzut po przekątnej, widzimy noga w lewej rynnie i pewny spare w wykonaniu Jacka. Jak na razie wyrównany pojedynek. Jesteśmy po trzech frame'ach, po jednym otwartej ramce, po jednym strajku i po jednym sperze. Pozostało do końca tej gry siedem frame'ów, siedem tak zwanych ramek. Teraz Jacek na prawym torze. Jacek gra bardzo szeroko, widzimy przez środek.
No i niestety kula za szybko skręciła. Pozostałe trzy kręgle z prawej strony, kręgiel numer sześć, dziewiątka i dziesiątka. I po raz kolejny będzie Jacek dobijał tą prawą stronę, znowu kula plastikowa. Bardzo podobny rzut jak na dziesiątkę, troszeczkę bardziej w prawo w nogach, ale znowu po przekątnej przez środek. Pewny spare w wykonaniu Jacka. Natomiast po strajku w trzecim frame'ie Karol Kwiatkowski, to jego będziemy oglądać w dwóch kolejnych rzutach. Myślę, że zawody takie jak te są potrzebne. Zawodnicy spotykają się, grają na najwyższym poziomie. No i zobaczymy, może za niedługi czas po sezonie na latem uda się zorganizować kolejny turniej z cyklu Masters. Teraz za szeroko, za szeroko zagrał Karol, ale ma mnóstwo szczęścia. Karol to był naprawdę nieudany rzut, a pozostał tylko kręgiel numer siedem. Coraz większe nerwy, coraz bliżej rozstrzygnięcia. Przypomnę, tylko jedna gra w finale. W finale rozgrywanym w systemie stepladdera w pojedynku numer jeden spotkał się Toni Antuszewicz z Łukaszem Zjawionym i zwycięstwo Tonia dwieście siedemnaście do dwustu ośmiu. Drugi pojedynek Tonio zagrał z Karolem Kwiatkowskim, no i tutaj Karol pokazał naprawdę wspaniałą klasę, wygrał tą drugą grę wynikiem dwieście czterdzieści pięć do dwustu trzynastu, ale teraz zawodnicy w ostatniej decydującej finałowej grze coraz mocniej, coraz bardziej się męczą, coraz trudniej zagrać dobrą kulę. Karol w tym momencie po czwartym frame'ie, przed piątym frame'em. No i proszę, i teraz także Brooklyn w wykonaniu Karola. Zmienił tor Jacek. W tym momencie Jacek po sperze. Przed nami frame numer pięć. I tym razem dość szczęśliwy strajk w wykonaniu Jacka.
Widzimy, zawodnicy rzucają na zmiennych torach. Raz na jednym, raz na drugim. Teraz Jacek jeszcze czeka na kulę i widzimy za każdym razem, kiedy wraca kula, wycierana jest z oleju, który znajduje się na kuli po oddanym rzucie. Jeżeli chodzi o ten gry finałowe, rozgrywane były na dość łatwym smarowaniu. Długość oleju czterdzieści dwie stopy. I popatrzmy w tym momencie po strajku Jacek. O i niestety teraz Jacek rzuca splita i mały przerywnik z pokera.